No, aura nam się zmieniła, całą noc pada, jesteśmy na nowej pozycji.
Dzień dobry wszystkim.
I co? I znowu wywózki, ale teraz już nie będzie ogólnie lepiej, no. Teraz Łukasz jedzie tam w lewo, się tam ustawi za żyletą i tam będę musiał wywozić, a tutaj mam jeszcze trochę asortymentu, ale to będę musiał przerzucić. Dobra, zobaczymy, co się będzie działo. Nie ma co się namazać.
O. Gazu, gazu. Tu jakoś nam się udało, to wyjedziemy.
dziewięć i później mamy... O, i tam mamy dwadzieścia jeden i sześć. Kurczę. Kurczę. No dobra.
Dobra. Kamera, akcja.
Tak.
The Bluetooth device is ready to pair.
No i elegancio. Czekajcie, tworzymy bramkę. To już teoretycznie z trzecią bramkę otwieramy. <laughs> Eee, tutaj ogólnie twardo mają. Będzie spoko. Tak to jest właśnie, jak się dostaje umowę i te stosy są tak porozrzucane, rozumiecie? Jest tam, tam i tam. Wtedy czas ucieka. No i tutaj jest pozycyjka, tutaj Łukasza se weźmiemy. Dokładnie. No to Łukasz będzie miał to, co ma na sobie. I to, i Łukasz będzie pełny.
Ale tutaj to już się zrobiło. Uuu. Staniesz, to już koniec. Żegnaj pomelo. Daj tam troszeczkę szybciej, jak masz możliwości, żebym ja tu kurwa nie stanął. Bo będzie wesoło, a po co wychodzić na dwór i się teraz moczyć, nie? Tutaj, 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 o, ale ściągło, uuu. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, gazu tam. Mercedesie. Nie, no bajka tutaj jest, jak to jest nasze drewno tutaj, to jest baja.
Zaraz tak stań, żebyśmy się minęli, bo tutaj jest nawrotka, żebym cię ominął, wiesz?
Dobra, dobra. Ach, tutaj on się chce zawracać, tutaj, w ten ugorek.
No jedź się obrać.
Jadę, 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 panie Wojtku.
Co to my z tego tutaj wyrzeźbimy? To nie wiem. Ale czekaj, muszę to zobaczyć, kurde. Jak to idzie.
Pamiętaj, żebyś tam nie wjechał, aż tak kurde wiesz, nie?
No, postaram się. Żeby aż nie jak ten, kurde, ten.
Dobra, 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 nie jedź może dalej. Ty na te sione też tam nie wjeżdżaj, nie?
Dobra.
Kurwa, nie posiony, maj! A, ja poś kurwa!
<laughs> Kurwa mi żeś misję dał teraz.
No dobrze stoi, teraz ogólnie tak się podłama, podłamuj i idzie sobie ładnie.
Tak. No przecież. A tak nie szybko to ty Mercedes nie ruszaj.
Dobra, już widzę, że zaczyna.
Tak, już jesteśmy w domu. Nasionę nie wjeżdżaj, a tu kto wjechał?
I, i co żeś w chuju narobił?
Znaczy ja się wytłumaczę, bo ja, ja nie wiedziałem,
<clears throat> Nieposionym. Dobra, można okna zamykać. Jechać.
By the wings, beg her now for anything, beg her now for one more day. Take, take an angel by the wings, time to tell her everything. Ask her for the strength to stay.
To jedziemy na nową pozycję, Łukasz.
Tak.
Zobaczymy, co tam będzie.
No.
Za chujnia.
A few moments later.
Nawet mi się kurwa nie waż wstawać. Nawet mi się nie waż stanąć.
Ja nie wstaję, tylko
Nie, ja mówię do Mercedesa.
tu jeszcze kawałek mamy, Łukasz, według mnie, no kurde, jest tutaj, wiesz.
Czekaj, bo ja już, ja już, ja już, ja już ten. Ja już stoję.
Nie, to to już nie ma sensu, to się podhaczamy i jedziemy, rozumiesz, kurwa, na te betony też.
Czekaj. Daj mi momencik. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Na blokady zapiąłem, wiesz? Na blokadach.
No ale to w żylecie też mów, powtarzaj żylecie, co ma robić, wiesz.
O, żyleta blokady tam se zapnij. O, dobra, jedź, jedź. Czekaj.
To nie ma sensu, Łukasz. Ej.
No słyszę, słyszę, czekaj. E, dobra, dawaj, podhaczamy. Nie ma co, kurde, gwiazdożyć.
No nie ma, no.
No.
Kurwa. Ty chłopie, weź się ogarnij.
Co?
Człowieku, kurwa.
Człowieku?
No.
Czemu? O.
Łukasz, i tutaj wiesz, ogólnie ze spokojem, spokojniutko, że razem będziemy tak pyrkać, wiesz?
Ja chyba gdzieś to już słyszałem.
I tam żyleta ze spokojem, nie? Dawaj, żyleta, dawaj!
Tylko, że razem będziemy tak pyrkać, wiesz?
Dobra, dobra. To se pyrkamy.
No tutaj to już bym całkiem nie... Co? Tu nie przyjechałby. Zapomnij.
Tomorrow.
No i mamy kolejny dzień zmagania z tym samym tutaj błotem. Wracamy się po żyletę i potem Łukasza. Wczoraj była tutaj, tutaj taka ulewa. Tutaj była, że szok.
Dawaj.
No i dobra, jedziemy.
Co przechuje panie? He. Na nos to mówią, panie twarde mecenasy, my się żadnej roboty nie boimy. He. Tam gdzie ludzie go dają, że się nie do, to my kurwa przyjeżdżamy i robimy. He. Bez żadnego jęcynia, nie młody? He. I no muszą być, panie, odpowiednie pieniądze, nie? Wiadomo. Pan płaci z dolarami, to zam przyjechał, szlak trafi, nie?
Te łuki ja chyba żyletę najpierw tam załaduję, bo my mamy teraz tak na początku tych betonów, wiesz, ogólnie drewno, wiesz, tak żeby nie będzie chyba miejsca, żeby ciebie ustawić.
A może my teraz spróbujemy chociaż trochę podjechać. Fajnie jakby się udało. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. I stanęliśmy. Teraz wyłączymy to.
Dobra, inaczej. Kawałek. Damy tak. Damy tak. Damy tak. Damy czwórkę. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
To zaczynamy czwartkowy poranek, czek. Z taką aurą, przynajmniej błota trochę nie widać. <laughs> Łukasz,
O,
i ty byś musiał tutaj na tej krzyżówce skręcić we prawo, nie?
o,
I cofnąć do tyłu, rozumiesz? I stanąć na drodze, rozumiesz? Tak jak ja teraz tutaj mniej więcej jestem, nie? Tak tutaj.
no tam cofnąć, no.
No, no, no.
No dobra, dobra. Dobra.
I ja wtedy, rozumiesz, kurde, w razie czego, to będę patrzał, wiesz, też się objechać i pojadę pierwszy, nie? W razie czego to weźmiemy za przyczepę, wiesz, linę i tyle.
Dobra, dobra.
Tu mamy pacjenta do wywózki tego.
A my jedziemy się obrócić tutaj na tą krzyżóweczkę. No Wojtek przyjedzie zaraz drewno, ma mi wywozić. Tylko będziemy musieli się tutaj tak w prawo i cofnąć tam Wojtkowi. Wojtek mówi, żeby się bardziej zadać, się wyprostować. Dobrze. Aha, rzeczywiście. Dobra. Dobra. Było tak jakby licho, ale... Bo ślizgo jest jak cholera. Ciekawe, czy ja stąd wyjadę w ogóle.
Jestem bardzo ciekawy. Trzeba cofnąć teraz ładnie. I Wojtek jakoś ma mnie niby objeżdżać. Zobaczymy, czy mu się to... Dawaj, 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 nie stawaj, Mercedesie, nie stawaj. No, trochę krzywo, ale się inaczej nie da. Inaczej nie dam rady.
Amore mio, czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie opuść mnie. Wieczorem, damo, jesteś tutaj w mych ramionach. Damo, damo, chodź ze mną, zagramy w grę. Amore mio, czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie opuść mnie. Wieczorem, damo, jesteś tutaj w mych ramionach. Damo, damo, chodź ze mną, zagramy w grę. Amore mio, czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie opuść mnie. Wieczorem, damo, jesteś tutaj w mych ramionach. Damo, damo, chodź ze mną, zagramy w grę. Amore mio, czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie opuść mnie. Wieczorem, damo, jesteś tutaj w mych ramionach. Damo, damo, chodź ze mną, zagramy w grę. Amore mio, amore mio, wszyscy perfumy Dior, Rio. Io, io, sygnały znowu wyją, wyją. Zaraz lecim na wakacje, wiem, że to lubisz, bo znam cię. Włochy, Hiszpania, Gracje, potem ekskluzyw kolację. I dawaj z nami tu, zwiedzimy każdy kraj, bujamy cały klub i trzymamy vibe, dosięgamy chmur. Ja już mam ten plan, hejterzy zamknij dziób i skacz z nami. Amore mio, czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie opuść mnie. Wieczorem, damo, jesteś tutaj w mych ramionach. Damo, damo, chodź ze mną, zagramy w grę. Amore mio, czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie opuść mnie. Wieczorem, damo, jesteś tutaj w mych ramionach. Damo, damo, chodź ze mną, zagramy w grę. Amore mio, czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie opuść mnie. Wieczorem, damo, jesteś tutaj w mych ramionach. Damo, damo, chodź ze mną, zagramy w grę. Amore mio, czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie opuść mnie. Wieczorem, damo, jesteś tutaj w mych ramionach. Damo, damo, chodź ze mną, zagramy.
No i stało się. A jutro jest piątek. Kur... Już, już wam tłumaczę i objaśniam. Także resorek poszedł, pizdu poszedł resorek. Cała oś przestawiona, tutaj poduszka wyrwana. I czekamy do jutra, aż przyjedzie serwis. Tutaj, zobaczcie, świeże pęknięcie. O Jezus! Mówię wam, że zwykły szary człowiek to normalnie karę za żywota odbywa już. Tam jest o wiele gorzej, bo tam właśnie jest taka dziurka, gdzie ta przyczepa tak poleciała na prawo, lewo i było fu i koniec. Żeby kiedyś tak się stanęło, żeby człowiek nie musiał tego robić. Wiem, wiem, to nierealne. Widzicie, jak przyczepa jedzie sobie sama. Fu, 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 tak sobie jeździ. Robi sobie co chce. No i jedziemy. Mój serwis już przyjechał. Zaraz na pewno będą jakieś niecenzuralne słowa. <laughs> Roboty, piątek!
Spawarkę wzięli, mamy agregat, mamy wszystko.
Kurwa, wy takie rzeczy macie?
No bo jak nie przyjdzie ten śrub, kurwa, i ten, to będziemy cieli, kurwa, wszyscy banty. Co, będę się spierdolił z nimi?
Migomat macie normalnie?
Nie, nie wzięliśmy, no bo po co?
Aha.
Spawarkę by małą wziął.
Ale macie taką, ten?
No. To nie firma, tylko to jest ja. Jeszcze sprężarkę tu kiedyś woziłem tą.
A.
Patrz, patrz, ty, kamerka na czole. Mhm. Tętni, kurwa.
Podjechać dźwigiem, żeby ją tu kurwa rozumiesz.
No byś trochę, żebym ja to wyciągnął.
No. No łapaj! To nie spad, nie spadnie. No to chyba dawno nie było odkręcane.
To co trzeba energicznie, bo tak to będzie spykał, kurwa, to chuja zrobi.
Nigdzie mi tu nie lej, pierdalaj.
Kurwa, ale za... Zawsze coś.
Wypadł.
Ej, dobra, już pójdzie.
I tym gównem dociągałeś?
No co ty?
Tradycyjnie, nie Krzyniu?
Dobra, ale mów ile, bo to my wysoko nie musimy podnieść, nie?
No dawaj, dawaj. Dobra.
O, że nie chce chodzi, wiesz, na tej pompie to...
Ja nie lubię kurwa warkotu skani.
Takiej skani.
Co tu jest? Za kurwa klucz znowu.
W tych nowych M K S-kach też jest tak? Rozwiązanie?
Nie zaglądałem tam.
Nie? No do domu trzeba.
Jutro sobota.
No.
A my, a my i tak nic nie robimy.
Kurwa, my od poniedziałku nie byliśmy w domu.
No ale ty zarabiasz, a my?
A wy nie?
No, my ile?
Ta. A jak już widziałem taki plik, żeś odbierał.
Tak.
Kabla od A B S-u nie rozjebać.
No i tak A B S-u nie masz i tak.
Czasami jest, czasami nie ma.
To zależy od wilgotności powietrza.
No, i warunków atmosferycznych. <laughs> Kurwa, bym musiał z wami pracować. A na co w ogóle ta blacha jest? Powiedz mi, co ona ma za...
Właśnie jak, właśnie jak się urwie resor, żebyś przyczepy nie ujebał, tylko to ma trzymać.
Ta?
No.
Aha.
Zabezpieczenie takie. Jakbyś gdzieś na asfalcie ujebał, to nie w lesie, bo tu w lesie to zaraz...
Kurwa. No.
A na asfalcie będziesz ciągnął ją.
Mhm. I to zdaje egzamin? Nie, nie urwie się ta blaszka?
Nie urywa się.
Zaraz będziesz chory, kurwa. Zaraz na zwolnienie pójdzie się, porozbiera.
Tak, a jemu co tam, koło chuja. Rysiek, Rysiek da se radę.
Sam będzie zapierdalał.
Ta.
Ja idę na dzień, kurwa, jak jestem chory, a on na dwa tygodnie.
Czekaj, no tak, nie, Rysiek?
Tak, tak.
No, blachę masz. I teraz resor musi do tyłu.
Że musi się resorem, resorem sterować.
Do... No, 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 dawaj, dawaj, pchaj, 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 jest. Dawaj, panie Rysiu.
I teraz ja w kwadrat jeszcze, ja tu nie widzę tego kwadratu.
No, dawaj, panie.
Dobry, ja dostanę.
Idzie, idzie. E, pomału, pomału, pomału.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Pomału, pomału. Tu blacha już jest.
Blacha już jest.
Jest.
No już teraz nie ruszaj. O. No już, już ruszy. Idź na, na, na rosół, kurwa, idź na ten rosół.
Dobra, Idź na rosołek, mówi.
Na rosołek. Czekaj, bo rosołek robię. I co przyjedzie, to on rosołek robi.
Tam dalej nie ma.
Nie, nie widzę, Wojtek. Nie widzim, jak moja wnuczka mówi.
Nie widzimy?
Dziadek, nie widzim.
<laughs>